Siema, siema, z tej strony Placek T V. Witam was w rysowanko trzy. Tak, teraz na, na laptopie, bo ten, na tym Paincie, na, e, na komórce to w ogóle to tam nie dało się rysować, a tutaj mam e, no po prostu Painta, może nie takiego pełnoprawnego, ale starsza wersja, ale za, zawsze mam więcej możliwości. E, e, ekran jest krzywy chyba. Tak? Dlaczego? Bo nie mam, mam statywu, może tak się tak część. I mam po prostu nagrałem tak jakby na selfie sticku, że mam wbitego selfie sticka w, w moją legendarną kanapę, w takie, takie szparki, po prostu się fajnie trzyma. To jest na razie. Więc tutaj mam rysowanko trzy. I nie było tak długo filmów, bo, bo miałem szlaban. Czyli inaczej zjadłem... Nie. Znaczy, czyli, in, czyli inaczej nie mogłem nagrywać, bo nie miałem komórki. No gdybym miał, to by to trwało tak długo, że... No średnio było, no ale okej. Chcę jeszcze powiedzieć, że... Gdzie co ja miałem powiedzieć? A właściwie nic. Dobra, za- zaczynamy. No więc tak. Byłem sobie ja. Tak. Tak, byłem sobie ja. I sobie szłem. I coś zobaczyłem. Ale to nie było byle co, bo to był dom, przy którym stała policja, więc postanowiłem do niego przyjść. No więc tam już podeszłem, no to, to widzę policjanta, tak, który się drze do drzwi F B I open up. No i co ja mogę zrobić, niż se podejść i po prostu pomóc mu. No więc tak wpadłem na pomysł. No bardzo dobry pomysł, że wezmę Nokia trzy trzydzieści. No, przepraszam, jeśli źle to, źle to wypowiedziałem. No i nią rzucę, rzu, rzu, rzucę o drzwi. No więc i tak zrobiłem. Nokia le-, leciała szy-, szybciej niż odrzutowiec. No i okazało się, że aż tak to zrobiłem, że zrobiłem dziurę w czasoprzestrzeni i się otworzył. No, no i mnie i policjanta tam wessa. No i tak wszystko się zniekształciło, nawet my. I polecieliśmy do innego wymiaru i do innego. I tak się okazało, i okazało się tak, że wylądowaliśmy my w jakimś pościgu. I tak było. Wii u, wii u, wii u, Wiu, wiu. No i tak coś się stało dziwnego, że dwa samochody się złączyły i coś takiego powstało. No i wiecie, co się stało? I zespawnowało się coś takiego. To coś powiedziało do nas, pora wstawać, czas do szkoły. Ale okazało się, że to wszystko to był mój sen i ja tylko spałem. No i, no i tak zakończyło się rysowanko trzy. Tak jak już mówiłem, dobiegł koniec rysowanka trzy. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, to, to nie zapomnijcie o łapce w górę, o łapce w górę i subskrypcji. Dobra. Tego nie było, to wytnę, chociaż nie umiem montować. No więc koniec części trzeciej. Pa, pa i do zobaczenia w kolejnym filmie.